Właśnie czwartą edycję programu Akademii Menedżera Innowacji, organizowanej przez Polską Agencję Rozwoju Przedsiębiorczości. Ta wyjątkowa inicjatywa pomaga dziesiątkom firm przejść od myślenia o innowacjach do fazy realizacji i wdrożenia tych wspaniałych pomysłów. Technologia dzisiaj jest absolutną władzą. Determinuje nas w sposób nieprawdopodobny, nawet jeżeli nie jesteśmy tego świadomi. Ja w swoim wykładzie mówiłem, że co dziesiątą minutę naszego życia determinują algorytmy i rzeczywiście tak jest. To nie jest metafora, to jest fakt. Te programy, które my oferujemy, czy inne instytucje publiczne, no jakby służą temu, żeby no firmy mogły tak długoterminowo i długofalowo przyjrzeć się swojej działalności. I gdzieś te różne elementy, które mają tą konkurencyjność firmy tak naprawdę zwiększyć, spróbować wdrożyć. Jednym z nich jest Akademia Oczerna Innowacji, trwa właśnie czwarta edycja, piąta przed nami, zachęcamy też do, do, do zgłaszania się. No, jest to czas, w którym można na chwilę zatrzymać się w bieżącej działalności firmy, spojrzeć troszeczkę z boku na różne procesy i zobaczyć, jak poukładać pewne klocki, żeby jednak zwiększyć odporność firmy na różnego rodzaju kryzysy, a po drugie też zwiększyć jej konkurencyjność, atrakcyjność jako pracodawcy itd. Jesteśmy przekonani, że te miesiące szkoleń i godziny pracy z doradcami właśnie związanymi z innowacjami pomogą firmom wygenerować nowe rozwiązania, które pomogą im budować swoją przestrzeń biznesową.